Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w gościnie u pana Michała Łyska z Zdrojowa TV. Właśnie miałam przyjemność przed chwilą udzielać mu wywiadu w zakresie kamertonów i jak widzicie Państwo, temat już jest mu bliski, wieloaspektowo. Tutaj akurat się w tym momencie terapeutyzuje kamertonem OM. Ale wracamy do tematu. Michał.
Michał Łysek, dzień dobry, witam w Zdrojowa TV. Dzisiaj na ESOPOSiTiV, tak?
Tak, dokładnie. Dzisiaj dla ESOPOSiTiV.
Wspaniałe to jest.
No to jest jeden z kamertonów, który faktycznie jest też znany i lubiany. Niemniej tak, dlaczego założyłeś tą telewizję?
Ojej, wiesz co, w sumie to nie wiem, ale zakładaliśmy telewizję lokalną tutaj, regionalną, bo jesteśmy z Krzeszowic, to jest na zachód od Krakowa 20 km. No i jest to miejsce wyjątkowe. Wybraliśmy sobie to miejsce z pełną świadomością jako miejsce do życia, ze względu na to, że ono jest po prostu mocnym miejscem. Można nazwać je miejscem mocy. No jest 1000 przykładów na to, jak to działa. Powiem tylko, że otacza nas tutaj kręgiem, tak jak siedzimy,
Mhm. Mhm.
kilkanaście rodzajów skały o różnej morfologii, o różnym pochodzeniu, wulkanicznej, morskiej, osadowej, wiesz, wylewowej.
Mhm.
Każda skała, tak jak kamień szlachetny, oddziałuje na człowieka. My siedzimy w środku tego kręgu, gdzie także biją bardzo mocne źródła lecznicze, siarczkowe, magnezowe, krzemianowe, solankowe, żelazowe.
Mhm.
Jeśli w energię czytamy jako czystą postać, przepraszam, wodę czytamy jako czystą postać energii, to tam, gdzie ona się manifestuje w postaci choćby źródeł, no to jest miejsce mocy, tak?
Mhm. Mhm.
Bo właśnie ukazuje się w konkretnym tym miejscu, a nie w innym, a w Krzeszowicach, no w obfitości wszyscy znają chyba taką wodę w dużych butlach, pierwszą w Polsce i pierwsza rozlewnia tej wody to była właśnie z ujęć w Krzeszowicach i ta siła, z jaką poszła ta woda i ta wytwórnia w tych dużych butlach w Polskę, to też wynikała choćby z tego, że to tu.
Mhm.
Wielu też znanych, ważnych ludzi w Polsce wybrało sobie to miejsce do życia jako swoją siedzibę i też jakby kierując się intuicją, zrozumieniem tego wszystkiego, jakby tych wszystkich zależności energetycznych i nie tylko, ale też na przykładzie tych, bo oni, wiesz, na pewno byli bardziej świadomi jeszcze niż ja, Idąc ich tropem, wybraliśmy to miejsce.
Mhm.
I okazało się, że faktycznie ono jest jak taka ogromna trampolina. Zaczęliśmy robić gminną telewizję, ale okazało się, że nas ludzie oglądają w Australii, w Brazylii, wiesz.
No właśnie, chciałam powiedzieć, że też na całym świecie, że to nie jest tak, że to jest tylko lokalnie.
No i jak się okazało, że oglądają nas ludzie w Brazylii, Australii, na całym świecie i w ogóle w całej Polsce, no to stwierdziliśmy, że dobra, hej, fajnie, po co mamy się ograniczać? Jak my, czerpiąc tylko z najbliższego naszego otoczenia, tutaj Krzeszowic, Jury Krakowsko-Częstochowskiej, my jesteśmy w stanie stworzyć coś, co chętnie ludzie odbiorą po prostu na całym świecie. No i tak to się stało. A że to zaczęło żyć swoim życiem, jakby sprawia mi to radość, mojej rodzinie, jak choćby Grzesiek Skwarek twierdzi, że medycynę, duchowość to ja mam przerobioną w poprzednich wcieleniach, a teraz to media i film, no to zajęliśmy się pracą nad filmem, nad telewizją, no i to robimy. Wydaje mi się, że się sprawdza, no bo Państwo sami możecie ocenić na Zdrojowa TV, czy warto oglądać. Niektórzy oglądacie, za co wielkie tutaj namaste, dziękujemy. No zapraszamy, jesteśmy i będziemy, tak myślę.
Dokładnie. Także zapraszamy widzów ESOPOSiTiV również tutaj do poszerzania horyzontów, ponieważ tutaj telewizja Michała oferuje jeszcze inne tematy i równie ciekawe z innych aspektów. Tutaj jeszcze też temat pojawia się Teneryfa, prawda? Bo tutaj wy nie jesteście tylko w jednym miejscu.
No wiesz co, no taka jakby jest taki znak naszych czasów, jakby taka natura naszych czasów, że my nie jesteśmy przykuci jak chłopi pańszczyźniani do miejsca. Ja bardzo kocham Krzeszowice, Jurę Krakowsko-Częstochowską, Kraków nasz po sąsiedzku, który leży obok Krzeszowic, całkiem niedaleko, na wschód od Krzeszowic leży Kraków, drodzy Państwo. Uwielbiam Nową Hutę, najmłodszą dzielnicę Krakowa. Jakby to jest nasze środowisko wszystko, ale my też dużo czasu spędzamy w innych miejscach, w Europie i nie tylko. No i między innymi, tak jak powiedziałaś, na Teneryfie. Nie wiem, czy już padła ta nazwa.
Padła, padła.
Na Teneryfie, tak, bo no to jest miejsce mocy. No cóż ja mogę powiedzieć? No to jest wielka energetyka ognia pośród oceanu. To jest woda yang oceanu, to jest góra yang, to jest ogień yang, ogień wulkanu. To jest miejsce, gdzie ścierają się żywioły na tych wszystkich plażach, na tych wszystkich skałach. Potężne żywioły. No jak ktoś potrzebuje się doenergetyzować, potrzebuje się po prostu dopowerować, no to gdzie ma to zrobić, jak nie w miejscu, gdzie te moce po prostu one buzują.
Buzują!
Tak, buzują.
Dokładnie.
Słuchaj, to widać normalnie tą bryzę, tą mgłę, jak to się ściera, jak to w tych promieniach, bo to jest ogień yang, ale jeszcze ogień słońca tego afrykańskiego pozwrotnikowego.
No właśnie, bo ty się jeszcze specjalizujesz w
Wiesz co, nie specjalizuję się. Ja się tym interesuję, to jest moje hobby i jakby
Mhm.
tak, wszedłem w to bardzo głęboko i od lat.
Krótko mówiąc, znasz się na tym, bo widzę.
Na Feng Shui lubię to, bo przeprowadzałem się tyle razy, że zobaczyłem, że z miejsca, w które zamieszkujemy, jakby wiele wynika i teraz robiąc korekty w tym miejscu zamieszkania albo ustawiając się tak czy inaczej w tej sytuacji jakiejś mieszkaniowej, lokalowej, w tej siedzibie, w której jesteśmy, no to możemy mieć tak lub inaczej.
Tak. Że trzeba to było sprawdzić. <laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
No, wszyscy wolimy mieć lepiej. Starałem się po prostu nauczyć takich technik i sposobów, żeby mieć w życiu lepiej. No i co, nie narzekam.
Mhm. No dokładnie, do tego zmierzamy, żeby było lepiej. I tak teraz właśnie, skoro mówimy, żeby było lepiej, to jakie porady masz dla naszych widzów na ten czas, na można powiedzieć czas przemian?
Zanim odpowiem na to bardzo ważne pytanie, jeszcze powiem tak. Przejawem tego, że da się kreować, że tak powiem, rzeczywistość jest to, że jest dzisiaj tu Agnieszka, jest ESOPOSiTiV.
Rzeczywistość? Dziękuję.
Wspaniały gość, z którym też zrobiliśmy rozmowę o tych cudownych kamertonach i ich mocy. Jakby ja od strony medycznej drążę, bo to jest jakby moje wykształcenie, to takie oczywiste i systemowe i podobno z poprzednich wcieleń. Cieszę się, że jesteś i to jest mniej więcej też to, jak to działa, to Feng Shui.
No, jakbyś mi tutaj dał zrobić wgląd z tych poprzednich wcieleń, to też bym ci mogła coś więcej powiedzieć, ale jak do tego dojrzejesz, to jak coś, to ja jestem. <laughs>
Wspaniale, super, będę pamiętał, trzymam cię za słowo. Słuchaj, Państwo pamiętajcie.
Oczywiście, ja słowa nie cofam. Jak moje słowo jest, jak to się mówi, trwałe.
Super jest ten kamerton. A teraz odpowiadam na pytanie, co w tych dziwnych czasach robić, jak się do tego ustawić.
Mhm. Ciekawych czasach.
To jest chińskie przekleństwo, byś żył w ciekawych czasach.
Tak, aby żył w ciekawych czasach.
No mamy bardzo ciekawe czasy. Ja powiem tak. Początkowo, jak wszyscy chyba, dałem się wodzić za nos, ulegałem emocjom. No bo jakby skala zjawiska jest potężna, tak?
Mhm.
Natomiast na ten moment staram się podchodzić do tego jak widz w teatrze, na jakimś takim spektaklu. No mamy tam jakąś dramę, <laughs> wiesz o co chodzi, no ale jak się jest widzem w teatrze, no to tak jak film w kinie, no.
Mhm.
Są emocje, wiesz, ale potem jakby seans się kończy, jedziemy dalej, no one są sztuczne jakby, tak? Na dystans. Z dystansem jakby i też
Mhm.
No nie możemy zapomnieć o tych pryncypiach, które były zawsze, nie?
Mhm.
Takich tych pierwotnych zasadach, żeby się jednak w takich zwykłych chłopskich, że tak powiem, sposób zabezpieczyć sobie byt i swojej rodzinie.
Mhm. Dokładnie.
I potem bez emocji obserwować ten wielki pokaz, wiesz, tych po prostu walkę tych gigantów, wiesz, tych sił, jak one się ścierają i jak tu próbują z nami robić różne rzeczy, ale na zasadzie widza i obserwatora i z dystansem niż jako uczestnika tego, bo ja się, że tak powiem, nie czuję, żeby mi ktoś garze płacił za to przedstawienie i w tym filmie nie będę występował za darmo, tylko mogę go ewentualnie, jak już za darmo, z <laughs> większym lub mniejszym znudzeniem lub zaciekawieniem obejrzeć.
Boom. Mhm.
Natomiast no co, no wiesz, no po prostu dystans, bo jak nie, no to za dużo, to tak jak oglądanie horrorów, wiesz, no.
To potem będziesz musiał więcej tego oma używać po prostu <laughs> na relaks.
No. Powiem ci, że zabiorę ci ten kamerton, jest dobry.
Nie wiem, czy oddam, bo to jest jeden z moich ulubionych. <laughs> Ale mogę polecić, gdzie możesz taki załatwić.
Ja sobie jeszcze go przyłożę tutaj.
Równie dobry. No. Jeszcze sobie możesz bardziej tutaj jeszcze przesunąć na środek, bardziej tak centralnie na ten punkt, wiesz.
Na łysinę. Na środek łysiny.
Zresztą w ogóle tu jest jeszcze parę punktów, które ci mogę potem pokazać, gdzie wygodnie.
Pierwszy środek łysiny, drugi i trzeci środek łysiny.
No tutaj tak, tu bym raczej tak nie stosowała tak w tym punkcie.
Laryngolog przykłada tutaj, za uchem, tak? Jak sprawdza słuch.
Ale nie taki, ale nie taki.
Nie taki diagnostyczny.
Stroik medyczny innego rodzaju.
Tak. A to jest mantra om. I faktycznie można złapać tą akurat częstotliwość, wysokość i na pewno będzie się lepiej praktyka jogiczna udawać, jak sobie człowiek pomoże kamertonem, zwłaszcza początkującym.
Mhm. Mhm. Zobacz sobie jeszcze tego oma dla porównania, skoro już tak sobie kręcimy, bo to też jest on, tak jak mówiliśmy.
Dobra.
Bardziej subtelny, już nie z otów.
Słuchaj, no fajne zabawki masz, powiem ci.
No.
Dobre zabawki.
Kurczę, ja mam jeszcze całą walizkę innych, także to wiesz. <laughs> No jestem gadżeciara, no tak już, jak to już moi koledzy ze szkoły psychotronicznej mówią, no nie będę tego ukrywać. No ale to daje radość. A dlaczego mamy sobie tej radości odmawiać, prawda?
Tak jest. Agnieszko, ja...
Także drodzy Państwo.
Nie kończymy jeszcze.
O!
Broń Boże.
<laughs> Okej.
Teraz będzie komercja i reklama, marketing. Ja chciałbym zaproponować Państwu teraz, jako człowiek z 7 latami doświadczenia na wyspie, bo 7 razy zimowaliśmy, krócej lub dłużej, na Teneryfie i znamy ją nie od strony turystycznej, bo nigdy nie byliśmy turystami.
Mhm. Mhm.
My zawsze byliśmy tam w jakiejś sprawie, żyliśmy normalnie, weszliśmy w społeczeństwo. Aneta pracowała, czy ja tam pracowałem, wiesz, dzieci wychowywaliśmy, normalnie żyliśmy.
Mhm.
I co? No, organizujemy takie wyjazdy już
Mhm.
teraz będzie trzeci rok z rzędu.
Mhm.
Wyjazdy ekskluzywne, bo to są wyjazdy w małych grupach, wyjazdy, które no, pozwalają wejść w takie miejsca i w takie sytuacje i w takie doznania, gdzie żaden turysta z żadnym biurem podróży za żadne pieniądze nie jest w stanie tego kupić, bo po prostu to jest niedostępne, no, dla zwykłych ludzi, że tak powiem, tak o, z szeregu. Tego się nie da wejść i kupić. To są miejsca, to są sytuacje, to są smaki, to są dźwięki, to są zapachy, to są emocje, które trzeba naprawdę tą wyspę znać, żeby się znaleźć, że tak powiem, zanurzyć w tym wszystkim i żeby tym przenikać.
W odpowiednim miejscu i czasie. <laughs> Mhm.
Także takie grupy ekskluzywne teraz już w tym roku będziemy po prostu organizować na zasadzie otwartej, czyli każdy będzie się mógł zgłosić, bo wcześniej robiliśmy to tylko dla jakichś znajomych, bliższych lub dalszych, dla Franca Zalewskiego, dla Grześka Skwarka, dla różnych osób, z którymi się znamy, współpracujemy i dla ich rodzin też.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast no teraz chcemy, ze względu na to, że już mamy warunki na tyle dobre i jakby jesteśmy w stanie dobrze się ludźmi zaopiekować w 100%, jeśli chodzi o transport i nocleg i jakby, wiesz, tą stronę też komfortu, bo jeszcze joga do tego dochodzi, jak ktoś chce, to może mieć horoskop i różne praktyki też od tej strony, jakby, że to nie jest czas tylko na poznawanie i podróż w czasie, w przestrzeni, ale też jest trochę ćwiczeń i też jest dobra kuchnia, no i też jest ten horoskop, jak ktoś bardzo sobie życzy, to może się dowiedzieć ode mnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja nie chcę nic więcej o was wiedzieć, tylko datę urodzenia z godziną i miejscem wam powiem, co ja o was czuję i co o was myślę, a wy sobie sami wyciągniecie z tego wnioski, możecie mi wierzyć lub nie. Także na takich wyjazdach to wszystko, plus oczywiście woda Yang Oceanu Atlantyckiego, ogień Yang Słońca i wulkanu, góra Yang wulkanu, dużo pomarańczy, bo to zimą, awokado, bo wtedy dojrzewają.
Mhm. Hmm.
I co? No i zapraszamy, także będziemy anonsować na Zdrojowa TV, na moim Facebooku Michał Łysek i być może jeszcze w innych miejscach, kto wie, może na innych kanałach, na twoim, Agnieszko, anonsuję, za to bardzo Ci dziękuję.
Mhm. Dokładnie.
Takie wyjazdy ekskluzywne w małych grupach. Terminy będziemy podawać, kiedy można się z nami umawiać i szczegóły to już będą w kontakcie takim prywatnym. No i tak, tyle.
No i super. Czyli, jak się mówi, nasze założenie łączenia się świata, telewizji, ciąg dalszy po prostu. Także bardzo miło mi Cię było poznać. No i dziękujemy w takim razie za możliwość, że tutaj udzieliłeś naszym widzom wywiadu.
Dziękuję Państwu, dziękuję Tobie, Agnieszko. Dzięki, ja Ci zabiorę ten kamerton, mówię Ci.
<laughs> Tego też Ci nie oddam. <laughs>
<laughs> Dziękujemy Państwu.